Siemanko moi drodzy, ja jestem Geek, a to takie moje pierwsze wrażenia. Może nie tyle pierwsze wrażenia, ponieważ już ograłem cztery dni w tej grze, ponieważ jest podzielona e, na dni. Jest to Horror Bar V R, czyli prowadzimy bar dla... Będzie ich tam widać? Nie widać. Zombiaczków. Gra jest portem. Pojawiła się już w dwa tysiące dwudziestym roku w Early Accessie. Chyba premierę miała w dwudziestym pierwszym roku. Już nie pamiętam, w którym tam miesiącu. Na P C V R. Była dostępna również na, na Rifta, czy też w sklepie Oculusa, jak i również na, na Steamie. Teraz oto jest również na Questa dwa. Nie wiem, być może Quest jeden też, już nie pamiętam, Quest Pro. Natomiast, yy, cóż, może zacznijmy. Później troszeczkę opowiem o tej grze. Zaczynamy. Dobra, jakie mam zadanie? Minimalna liczba dań przygotowanych bezbłędnie sześć. Wybierz broń. Nie mogę innej wybrać, tylko tą, o. Ponieważ ym, czasami zdarza się, że jakiś klient jest niemiły, straszy innych, trzeba go troszeczkę pogonić. <clears throat> Tak to tutaj wygląda. Spodziewanych klientów dwanaście. Powiem, że przy czwartym dniu wymiękłem, ponieważ pierwsze trzy były bajecznie proste. Już nie pamiętam, co mi tam poszło źle. Siema, panie strażaku. Ho, ho, ho. Fryteczki? Ależ proszę bardzo, już szykujemy. Ej, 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 a czemu ja nie mogę tego złapać? dziesięć sekund tylko mi zostało. Proszę bardzo. Ale co się stało? Keczupu nie dałem. Tak? Sorry, przepraszam bardzo. Tak banał. A co dla pani? Rybka. Rybka dla pani. Już łowimy. Gdzie tu pływa? Tam pływa. Dawaj ją tutaj. Bam! Już krzykacz jakiś. Dawaj go. O, jeszcze kobieta dostała, nie? I rybę spaliłem przez to wszystko. Już chyba wiem. Już sobie przypominam, że skrewiłem właśnie ze względu na to, że często miałem w grze yy, tych przeszkadzaczy. Dla pani rybka.
No chyba żart. Właśnie nie wiem, czy gra się przywiesiła. No przecież dostała tą rybę, powinna już. <clears throat> Dobra, dopiero pierwsza udana. Dwa kolejne. Drineczek dla pana. Dla pana co będzie? Rybka będzie dla pana, dobra. Ile czasu? Na to trzydzieści sześć, więc najpierw może drinka zrobię. W międzyczasie złapię rybę. A drineczek jak to? Standardowo, tak? Oczka. Proszę bardzo. I kurza stópka. Ta, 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 ta. Bam! Proszę. Kto kolejny? Kto kolejny? Dzień dobry. Fryteczki, tak? I z keczupikiem. Nie ma problemu. Keczupik dla pana. Zaraz się pozbędziemy tego. Ja nie pamiętam, co pani chciała. Pani chciała drineczkę. Okej. dwadzieścia jeden sekund na drineczka. Z wirusikiem i z noskiem. Proszę bardzo. <clears throat> Siemanko. Panie spawacz. Okej. Okay. Dobra, dobra. Nie pamiętam, co tam chciał. Kurde, pijaki! Pić nie umią, sorry, chłopie. Krewka. Ucho. Proszę bardzo. Zapraszam, zapraszam. Rybka dla pana, nie ma problemu. A dla pani co? Drineczek. Czemu ja rybę złapałem? Oczka.
I co? Nóżka. Bam! Proszę bardzo. Jaka licencja, piguła. Coś pani tam wisi. Fryteczki. Paluszki znaczy się. Okej. A czemu się nie... Nie chciało się zrobić? No nie zdążyłem. Bo się nie włożyło do końca. Sorry. Ach. Zimnego też nie będę dawał chyba. Spalona. Drineczek, dobra, nie ma problemu. Ach, znowu to samo. Sorry. Nie miało tak to wyglądać. Wszystko? Chyba wszystko. Proszę bardzo. <clears throat> Zapraszam ponownie. Temu też wisi jakiś łańcuch krwisty. Drinczek, dobra, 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 co ja miałem? Pi, pi, pi. Nie trafiłem, sorry. Pam, pam, pam. Kurza stópka dla pana. Pyk. Udało się, udało się. Czy następny dzień? Co my tutaj mamy? No niestety. Tutaj kilka. Sklep. Więc tak, też jest dostępny sklep w grze, gdzie możemy sobie na przykład kupić jakąś inną broń do poganiania, być może jakaś lepsza po prostu, szybsza. E, możemy kupić sobie inne rękawiczki. Możemy również e, tutaj akcesoria, które mamy tutaj dostępne, e, żeby były ładniejsze. Czy coś ma to wpływ na, na rozgrywkę? W tej chwili nie jestem w stanie powiedzieć. E, jakie mamy jeszcze inne mody? Mamy free mode, e, gdzie po prostu możemy sobie wybrać, jakie że, e, przysmaki możemy robić. Jest ich e, tutaj, jak widzicie, dwanaście do wyboru. E, również e, możemy wybrać, jakie przeszkadzajki mają nam e, tutaj wyskakiwać. Karaluchy biegające po... Akurat o dziwo nie, nie zdarzyło mi się. Pamiętam, jak e, wcześniej nie tym czwarty dzień mi się nie udał, tu miałem pełno karaluchów. Tak samo rączka mi tu spadała, przeszkadzała i tak dalej. No teraz jak widać nie miałem tego i dlatego może przeszedłem, bo było łatwiej. Czyli karaluchy, szybki nietoperz, wpadający niespokojna dłoń, wściekłe zombie, pajęcza sieć. Siecią nie kojarzę, co to może być. Częstotliwość, o, też można wybrać.
Może gra sama dostosowała mi poziom trudności, jak mi nie, się nie udało, no to troszeczkę mi ułatwili. Zagotowany krab, tego nie robiłem jeszcze chyba. Natomiast fajny jest szczur zmartwychwstały, <laughs> że po prostu bierzemy szczura i robimy z niego zombiaka i bierzemy, robimy mu mały powrót do świata żywych. Bezkresny tryb, czyli po prostu jedziemy z koksem i, i po prostu bez ustanku serwujemy dania. <clears throat> Nauka receptury. Burgery. Atak serca. A zobaczmy, no jak widać trzeba odblokowywać. Yy, odblokowywać receptury. Zapewne w kolejnych dniach po prostu się odblokuje. Teraz zrobię naukę robienia burgera. Czyli co potrzebujemy? No łopatka, serce, keczupa. Dobra, bierzemy bułę, wsadzamy ją tu. Co dalej? Zrobiła się buła. Aha, talerz miałem wziąć. Mam nadzieję, że mi nie zniknie. Pyk. To może na razie odłożę jeszcze. Eee, dam tu. Wrzucamy. I co, gotowy? I co z nim teraz? Czy na drugą stronę? Tak, na drugą stronę. <clears throat> Leci na bułę. Ketchup do tego. Pyk. I wszystko, tak? Bierzemy bułę, kładziemy. Proszę bardzo. I zadowolony pan. Dobra robota. A tam jeszcze ten inny hamburger sobie sprawdzimy. A czemu mi na dni wróciło, jak ja byłem chyba w nauce, tak? A tu jest przecież, tak, burgery. Masz jakieś wątroby, udar mózgu. <laughs> Okej, udar mózgu. Brian Burger. Czyli co? Bierzemy sobie hamburgera. Siema, ziomeczek. Bo na złej imprezie byłeś, że tu trafiłeś. Mózg. Dobra. Bierzemy bułę. Robi się buła. Bierzemy talerz. Bierzemy dolną bułę. Tamtą zostawiamy. Bierzemy, wyciągamy mózg. Kotleciora będziemy robić z mózgu.
Ypś. No dobra. <laughs> Chciałem podrzucić. <coughs> Oj. Pyk. No też jakiś serek byśmy dali, to może później będą. Co dalej? Pyk. W sumie niczym się nie różniło innych, po prostu tylko kwestia wyboru innego mięsiwa. Dobra robota. Zagrajmy może dzień piąty. Zobaczmy, jak tam mi wyjdzie. Możesz się przy maksymalnie trzech klientach. Zrób co naj... Zarób co najmniej sto dwadzieścia dolców. Zacznijmy. Tu, tu. Siema, siema. Uhuhuhuhu. Co, rybeczka dla pana? Dobra. Rybeczka, pał. Na patelnię. Talerzyk. Hop. Ciekawe, o co chodzi z tym guzikiem. Aha, instrukcja. Ale ja już nie chcę tego. Aha, tutaj X-a miałem kliknąć. Jakbym nie wiedział na przykład, jak coś zrobić. Dobra, no to w sumie dobrze wiedzieć. Tutaj czas jest na tyle krótki, że nie wiem, czy bym zdążył. Burgera, ser z wątróbki, dobra. Gdzie mi tu? Tu, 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 tu. Co tu się stało? Sorry, sorry, panie. Sorry, sorry. Popsuła się gra. Tym, tym. E, z czym to? Ketchupik, pyk. Proszę bardzo. Yo. Dobrze, tylko był jak to na pewno się nie wyrobił. Burgera, burgera, dobra. Tu, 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 tu. Z czym pan? Serducho i mózg. Serce. Mózg.
Wow! Bym prawie zapomniał. No i ketchupor, tak? Pyk, pyk. I bułeczka, proszę bardzo. Czyżbym pomylił coś? Czegoś nie zauważyłem. O nie, dobrze. Się wkurzyli panowie. A pan co, rybeczka dla pana, nie ma problemu. O. Zaraz się gościem zajmę. Spokojnie. A, myślałem, że będzie jakiś straszny klientela. Słyszałem jakiś dźwięk. Ale chyba pan go wyjaśnił tutaj. Takiego byka też bym się bał. <clears throat> Dzień dobry, dzień dobry, zapraszam na kaniunia. Stewardesa jakaś. Burgera, dobra, nie ma problemu. Dwa burgery. Tu, tu. E, serce i wątroba. Pyk, pyk. Tu, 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 tu. Chyba dobrze położyłem. Pyk, pyk. No chyba nic innego nie ma. Tam co co najwyżej. A, nie zdążyłem z czasem? Sorry, chłopie. Karoluchy powinno się wrzucać do buły i, i po niej być szczęśliwi. Tak mi się zdaje. Czyż nie? Dodatkowe mięsko za free. A, panie, no pane, pane. Pyk, tu, pyk, pyk. Buła. Czy może kwestia tego, że może ja odwrotne buły wtedy dałem, dlatego gra zasugerowała, że wziąłem coś innego. <clears throat> Rybka.
Czego mi brakuje, to haptyki w tej grze. W sensie jej praktycznie tutaj nie ma, tak? Jakichś takich mikrowibracji, że coś łapiemy. Tak jest całkiem przyjemną produkcją. Mimo że nie jestem totalnie grupą docelową. Jakoś nigdy mi nie podchodzą gry z wątroby. Nigdy mi nie podchodziły gry, które troszeczkę... Ty, zgubiłem paterkę. Ło. Packę, czy jak to tam nazwać. Taki ze mnie kucharz. Tak, no ale wracając, że chodzi mi o to, że w V R-ze przy trzech klientach udało się, tak? Następny dzień. Super. Eee, chodzi mi o to, że przeważnie w grach V R, V R szukam tego, czego nie mam na co dzień, tak? Natomiast gotowanie mam, e, mam na co dzień. Nie wiem, czy to żonie, sobie, dzieciom. I raczej tego w V R-ze nie szukam. Tutaj jest taki malutki wyjątek z tego powodu, że <clears throat> jest to coś innego. Gotujemy e, zombiaczkom i innym strachom. I jest to całkiem fajna, przyjemna rozgrywka. Przeczuwam, że można by było się świetnie pobawić e, ze znajomymi gdzieś na jakiejś domówce. Jeżeli jeszcze jakaś by była wersja w koopie, to już całkiem byłoby super. Czy... O, jeszcze tutaj mamy baseballa, którego możemy użyć chyba na tę rękę wyskakującą i tak dalej, inne przeszkadzajki. Co mi troszeczkę tutaj brakuje, to niestety haptyki. E, o ile po części rozumiem uproszczone mechanizmy i brak zaawansowanej fizyki, o tyle powinny być tutaj takie elementy jak, przynajmniej tak mi się wydaje, że możemy z tymi produktami robić więcej rzeczy niż tylko plach, plach w dane miejsca, lecz również mieszać różne rzeczy, dosyć yy, nieoczywiste, nieoczywiste właśnie potrawy, tak? Więc jak komuś coś podajemy, to mu nie smakuje, bo to nie wiem, wygląda śmiesznie, jeszcze gorzej niż powinno. I tak dalej, i tak dalej. Okej. To chyba tyle ode mnie. Gra jest od polskiego studia V R Factory, tak tylko przypomnę. Więc zachęcam zapoznać się.
Jestem nawet miło zaskoczony, że mi podeszło. Fajnie by było, jakby gra była uzupełniana jakieś dodatkowe funkcje, no multi, tak? Co-op, gdzie, nie wiem, współpracujemy ze sobą, zawsze to jest jakieś urozmaicenie. Nie wiem, czy to może się później nie, nie znudzić, tak? Bo jednak, e, jednak jest jakaś ograniczona ilość tych wszystkich. Czy są tutaj receptury wszystkie? Tak, jest ograniczona ilość. No nie, no w sumie jest całkiem ich sporo i chyba więcej niż w tym free mode jest. Więcej jest tych receptur do nauki, drinków. Fajnie, fajnie. Wydaje mi się, że taki must have to tutaj byłby właśnie co-op, gdzie ewentualnie co-op na zasadzie, że no może nie co-op, tylko wtedy to nie jest co-op, tylko P V P, że po prostu naprzeciwko e, widzimy po prostu znajomego, czy też obok i po prostu walczymy o klientelę. Lub na zasadzie, że właśnie co-op, czyli y, jest podział y, naszego baru na dwie sekcje, czy też może jest free, free mode, czyli po prostu możemy poruszać się po całym barze, natomiast musimy współpracować ze sobą i razem przygotowywać posiłki i sobie pomagać, tak? Czy też nawet wymuszać to pomaganie, tak? Czyli jest, jest po prostu lista i ja muszę, nie wiem, podrzucić usmażonego, nie wiem, usmażony ser, usmażoną yy, bułę po prostu koledze, żeby, mu, żeby on mógł dokończyć już, żeby mógł dokończyć tego dzieła, yy, recepturę, zamówienia. Stylistycznie jest przyjemnie, muszę powiedzieć. Co do ceny może. Hmm. Yy, dziewiętnaście dolców. No w tej chwili to jest po prostu minigierka. Mi się wydaje. I czy dziewiętnaście dolarów jest warta? Ciężko mi powiedzieć. Wydaje mi się, że bardziej, nie wiem, piętnaście. Liczę na to jednak, że, że jeszcze V R Factory rozbuduje grę o dodatkowe elementy i na pewno dla fanów tego typu gier to jest fajna opcja. Zachęcam do pozostawienia lajka, subskrypcji oraz kliknięcia w dzwoneczek. Zapraszam Was również na serwer Discordowy VRkadia Polska. Wszystkie linki oczywiście zamieszczę w opisie tego filmu. Dobra, pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Hejo! Szkoda, że sam siebie nie widzę, bym pomachał.
Hm. Twórcy. Całkiem spora ekipa.